Cześć, z tej strony Maciej Janiszewski, Domowa Siłownia. Witam Cię na swoim kanale i zapraszam na wideo traktujące o tym, jak ćwiczyć na orbitreku. No to zaczynamy. Ta kwestia, jak ćwiczyć na orbitreku, poruszana jest w internecie, w zapytaniach, w wyszukiwaniach, zarówno w Google'ach, jak i na YouTubie, ale również ludzie piszą do mnie i pytają, jak ćwiczyć. To jest bardzo dobre pytanie, ponieważ tutaj tą kwestię, to zagadnienie możemy pokierować dwukierunkowo i ja tak właśnie ją rozbiję, tak właśnie ją chciałbym Wam przedstawić. Ćwiczyć. Co to znaczy, jak ćwiczyć, tak? Ludzie najczęściej mają na myśli dwa pytania. Jedno to jak trenować na orbitreku, jak się na nim poruszać, jak skomponować za pomocą tego sprzętu plan treningowy. I o tym nagram zupełnie inny materiał. Dzisiejszy film, jak ćwiczyć na orbitreku, czytaj jak wykonywać pracę na tym urządzeniu, tak? Czyli jak powinna wyglądać sylwetka, o co w tym wszystkim chodzi. A więc jedziemy. Orbitrek, przyrząd, połączenie troszeczkę bieżni, rowerka stacjonarnego oraz ruchu imitującego bieg narciarski, tak? Z takim założeniem powstał, czyli troszeczkę sprzęt 3 w 1. Natomiast jak ćwiczyć na nim poprawnie, tak? Na co zwrócić uwagę, aby ten ruch i trening był zrobiony dobrze. Na pewno najważniejszą rzeczą jest sylwetka, jaką chcemy osiągnąć na naszym sprzęcie. Jest to wyprostowane, delikatnie napięte ciało, które utrzymuje nas w jednej pozycji, w zwartej pozycji, tak jak właśnie podczas biegu czy podczas jazdy na nartach, tak? Nie chcemy się przelewać, gibać na boki, kolana nie schodzą się do środka, tak? Chcemy być napięci i gotowi do pracy. Delikatnie napinamy core, ponieważ to właśnie z tego rejonu, tutaj z naszego centrum wyjdzie ta stabilizacja. Brzuch nam się napnie i ustawi nas w odpowiedniej pozycji. Pamiętajcie o tym, aby aktywizować mięsień poprzeczny brzucha. Tutaj dobrym pomysłem jest przed sesją treningową zrobić serię czy planka, czy serię Hollow Body Position, aby tutaj to wszystko dostało znak, sygnał, że zaraz będzie praca. A więc dosysamy pępek do kręgosłupa, jesteśmy zwarci, jesteśmy sztywni i możemy zaczynać pracę, tak? Pamiętajcie, w orbitreku pracujemy zarówno rękoma, jak i nogami.
Oczywiście możemy sobie w dalszym etapie treningowym czy ćwiczeniowym wpleść akcent nastawiony tylko na same ramiona, gdy pracuję tylko górną częścią ciała i to za pomocą rączek chcę wprowadzić jakby orbitrek w ruch, wtedy zdecydowanie bardziej zaangażuję górne części naszego ciała, mięśnie górnej części. Równie dobrze mogę pomyśleć o tym, aby skoncentrować się na pracy nogami, tak? Czyli złapać się za uchwyt, który często występuje w orbitrekach, tutaj w tym przypadku do mierzenia pulsu, zwiększyć poziom trudności orbitreka i pracować samymi nogami. Tutaj oczywiście dojdziemy do kwestii modelu sprzętu, modelu orbitreczka, który posiadacie. W orbitrekach lepszej klasy, w orbitrekach najczęściej droższych, ten ruch jest bardziej posuwisty, tak? Możemy zagarniać i poruszamy się bardziej eliptycznie. Tanie orbitreki oferują nam opcję bardziej przypominającą wchodzenie po schodach, tak? Więc to też warto wziąć pod uwagę. Natomiast, tak jak powiedziałem przed chwileczką, możemy pracować rękoma, możemy pracować bardziej nogami, natomiast jakby bazą, wyjściem do trenowania na orbitreku jest równomierne rozłożenie zarówno pracy ramion, jak i nóg. I właśnie to jest problem z tańszymi orbitrekami, gdzie w zasadzie przy tym ruchu wchodzenia na schodki bardzo mało angażujemy w pracę ramion, tak? To całe nogi przejmują robotę, więc to warto też wziąć pod uwagę, wybierając sprzęt, tak? Natomiast ogólnie w pracy na orbitreku chodzi o to, aby ręce i nogi pracowały równomiernie. Jakie natężenie, jak ćwiczyć, jak myśleć w ogóle koncepcyjnie o tym, jak poruszać się sprzęt? Mniej więcej 60 obrotów na minutę. To jest fajna wartość, która sprawia, że trening jest efektywny, ale również bezpieczny dla nas, jak i dla naszego sprzętu. Bezsensownym jest bardzo szybkie bieganie na minimalnym obciążeniu, tak? To nie o to chodzi w treningu na orbitreku. Chcemy czuć opór i dążymy do tej średniej kadencji w okolicach 60 obrotów na minutę w poziomie trudności, jaki jesteśmy w stanie zachować, tak? Czyli jeśli jestem w stanie jechać 60 na piątym levelu, to spoko, ale gdy już na piątce ewidentnie przekraczam tą prędkość i jestem w stanie jechać 60, 70, 75 obrotów na minutę, utrudniam sobie trening, tak? I wierzymy w progresywną formę treningu, czyli utrudniania treningu, aby progres był jak najdłuższy, tak? Żeby ten progres był, żebyśmy nie stali w miejscu. Więc staramy się utrzymać naszą ilość obrotów na minutę i staramy się zwiększać obciążenie, tak? Czyli konkluzja jest taka, jak największy opór przy 60 obrotach na minutę. Mniej więcej oczywiście, tak? To nie jest apteka, każdy z nas jest troszeczkę inny, natomiast to jest baza, od której będziemy wychodzić i planować trenowanie na orbitreku, tak? Więc pamiętajcie o tym, żeby nie latać godzinę na najlżejszym obciążeniu, a trenować efektywnie i bezpiecznie. A więc jeśli nie jesteś w stanie utrzymać tego poziomu trudności i tej objętości, tak, ilości obrotów na minutę, to prawdopodobnie już jest dla Ciebie po treningu, to znaczy, że jesteś zmęczony, zmęczona i kończyć trening, tak? To jest moje założenie, tu nie o to chodzi, żeby było ogień na ogień, pokażę teraz całemu światu, jaki to ja jestem kozak. Nie, jesteś zmęczony, nie utrzymujesz odpowiedniego natężenia ćwiczeń, kończysz ćwiczenie i regenerujesz się i dajesz sobie szansę kolejnym i kolejnym i kolejnym razem i w ten oto sposób rozwijasz siebie jako człowieka, który chce polepszać i osiągać swoje cele z zakresu fitnessu. Więc pamiętajcie, sylwetka napięta, core spięty, fajnie zaktywizować core za pomocą serii desek czy hollow body position. Pamiętamy o nogach, stopy są ustawione równolegle czy delikatnie na zewnątrz, poruszają się kolanka na zewnątrz, tak, w linii naszych stóp, nie koślawię kolan, nie robię żadnych x-ów jadąc, nie narażam swoich kolan i ścięgien, wiązadeł na przeciążenia, tak, pracuję w jednej linii. Wydaje mi się, że na początek, jako taki tutorial, jak zacząć, te wiadomości są bardzo cenne, bardzo ważne. Warto zaimplementować je w Wasze plany treningowe. Jeśli macie jakieś pytania dotyczące czy samego sprzętu Orbitreka, czy tego, jak właśnie ćwiczyć, piszcie śmiało w komentarzach. Ja będę wdzięczny za subskrypcję. Dodatkowo zapraszam Was na naszą grupę na Facebooku Orbitrek i bieżnia elektryczna jak ćwiczyć. Link w opisie filmu. Tam dzielimy się komentarzami, wrzucamy swoje filmy, nagrania kto jak ćwiczy, aby również pomagać sobie i tworzyć naszą orbitrekową społeczność. To tyle ode mnie. Dziękuję Ci za uwagę i życzę miłego dnia.